Witajcie kochani, jestem nowy na YouTubie w tym temacie. Otóż chciałbym się dzielić trochę informacjami z mojego dnia uprawy. Uprawiam truskawki i maliny, na chwilę obecną trochę jeżyn. I otóż tak, posadziłem pierwszy rok truskawki na włókninie. Ułożyłem ją po prostu sobie, rozciągnąłem. Tak to wygląda. Obsypana jest bokami. Bez żadnej maszyny, wszystko zrobiłem ręcznie. Nie jest to duży kawałek, dlatego to wykonałem ręcznie. I otóż co chciałem powiedzieć, że no włóknina, wiadomo, każdy myśli, że to jest przeciw chwastom. To jest rzecz jasna. Na pewno w pierwszych latach też byłem do tej pory przekonany, że chwastów nie będzie, ale jednak trochę tymi otworkami te chwasty się pokazują, tak? I tak robiłem dosyć małe otwory tutaj, ale i tak mi się wydaje, że jest super, bo na pewno jak ta masa po prostu zdobędzie masy liści, to już chwasty tutaj przez ten otworek się nie dostaną, tak? Dzisiaj mam taki dzień, który chcę się właśnie zająć, żeby tu pooczyszczać. Widać te stare, suche liście. Wtedy ładnie się poobrywa i te chwasty, pozbyć się tych chwastów, tak, które na razie zalegają, bo jak będą rosły krzaczki, to po prostu, żeby to zielsko już tu nie przewyższało, tylko zagai krzaczek i te chwasty już się nie będą miały tu prawa dostać tak mocno, tak? No wiadomo, gdzieś tam się jeszcze trafi, jak będzie miało więcej miejsca wolnego tutaj bez tej włókniny, bo jest otwór, to wiadomo, że jeszcze coś tam się trafi. Otóż tak, mamy już tu też posypany nawóz, też już widać. I on oczywiście na włókninie, bo to jest włóknina i ona przepuszcza wodę, przepuszcza, jakby oddycha to powietrze, wszystko tutaj cyrkuluje, tak? Są też agrotkaniny, to są też worki foliowe i tam trzeba uważać, bo one już wtedy nie przepuszczają. Nie można sobie sypać nawóz, nawóz zjedzie z boku i nic z tego. Po prostu ten nawóz się nie wchłonie w glebę.
No a nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby wtedy trzeba było już tylko kropelkowo z wodą, tak jak tu jest taśma, podawać nawozy, ale to też taśma już musi być schowana pod tą agrotkaninę. Nie tak jak ja to mam na wierzchu, tylko trzeba by było chować, zakopując ją pod agrotkaninę. No i tak. Chcę tu pooczyszczać trochę. Jest jeszcze trochę zajęcia, ale wydaje mi się, że nic takiego strasznego. Jeżeli bym miał tu dzielić to całe, tak, jeżeli tu już są chwasty w takich dziurkach, to co by było, jeżeli nie byłoby, trzeba było pryskać herbicydami, chronić się przed tymi chwastami, a tutaj herbicydów nie stosujemy. Stosuję tylko tu środki herbicydy z osłonką opryskuję środki, żebym po prostu miał w środkach czysto. Tak, teraz to jest wszystko świeże. Niedługo będę to właśnie pryskał i wtedy będzie tutaj czysto. Musi być czysto. No i tyle. Kochani, co dalej? Oczywiście mam chęć nagrywać tych filmików więcej. Będę wdzięczny za lajki, subskrypcje i wtedy będzie mnie to napędzać, że po prostu filmiki Wam się podobają i chcecie jakiś tam oglądać, tak? Chcecie zobaczyć, jak ja to bynajmniej robię. Nie jestem, wiadomo, jakimś ogrodnikiem od siedmiu boleści, że tak powiem, i będę Was nauczał, jak to się wykonuje, tylko po prostu tak jak ja też się uczę na tym, co ja tu robię i chcę po prostu Wam to przekazać, tak? Jak Wam się będzie podobać, to rzecz jasna, każdy sobie może zastosować tak samo i próbować. Także jak Wam się podoba, to dajcie subika, dajcie łapkę, żebym wiedział, że jest sens nagrywać dalej i pokazywać. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.